Siemano widzowie, dzisiaj sobie pogramy na naszym głównym koncie, jak sami widzicie. Tak, nasze statystyki w ogóle tutaj nie ulegają zmianie. Bitew jeszcze nie mam za dużo, jak sami widzicie. Także jeszcze mamy tutaj co do poprawy. Dzisiaj będziemy sobie próbowali grać kobrą. Jak sami widzicie, mam ją. Już dawno ją kupiłem. Mam ją sześć meczów zagranych, jak sami widzicie, więc nie jest za dużo. Na Twitchu teraz sporo tym grał multi, wbijał tym biegłość. Wszędzie, gdzie patrzę na ten czołg, to jest niby super dobry. Ja totalnie go nie szanuję, nie lubię tego czołgu. Także sobie spróbujemy. Czy jakiś challenge sobie będziemy dzisiaj rzucali? No nie wiem, bo niby fajnie można by było zrobić biegłość na tę pierwszą chociaż, bo no nie mówimy tutaj o stu procentach, czy tam nawet do dziewięćdziesięciu pięciu, czy tam osiemdziesięciu pięciu, bo na to nie mamy żadnych szans. Ale no te sześćdziesiąt pięć procent, no ale to wątpię, żeby w jednym odcinku nam się udało, plus no zagramy sobie dwie, trzy bitewki i zobaczymy wtedy. Jak sami widzicie, mam takie podstawowe na tym wyposażenie, czyli wenta, staba, celowanie, to chyba takie podstawa na ten czołg. Pociski nie wiem, czy mam dobrze załadowane, możecie dać w komentarzu, jak wy wyładujecie. Ja wrzuciłem szesnaście kumuli i dwanaście odłamków burzących, bo są strasznie drogie. A te, no to nie wiem, czy to jest sens, to jest nieduża różnica, a mniejsza dużo penetracji, chociaż może i warto, no nie wiem, dajcie znać w komentarzach, najwyżej tak to wezmę. Gramy tutaj na gaśnicy, no bo mnie nie stać, żeby mieć cały czas wrzuconą <laughs> ten rację, a to nie będą pewnie za dobre bitewki. Co można powiedzieć więcej o tym czołgu? No ma fajne niby strzały po te trzysta sześćdziesiąt razy tej lepszej y, amunicji czterysta dziewięćdziesiąt z tych heszy, także to jest fajne. Długo ładuje niestety. Ma fajne dziesięć stopni opuszczenia, celność, mm, taka sobie. Nie jest zła oczywiście, zero trzydzieści trzy, ale czas celowania jest bardzo, bardzo, bardzo długi. No ja wiem, że tu nie mam dobrej załogi, bo jak sami widzicie, jeden perk tylko jest tam. No ale no trzy ponad sekundy, także pancerz no istnieje niby jakiś, ale to raczej wszystko w nią wchodzi. Mobilność, ona fajnie szybko się rozpędza do swojej maksymalnej prędkości, no i potem jest stop niestety. I to mnie w tym czołgu właśnie denerwuje, że on się fajnie napędza, a potem jest taki już mułowaty. Ale to zobaczymy sobie w pierwszej bitwie, widzowie, także zapraszam was do pierwszej bitewki. No i mamy, widzowie, pierwszą bitewkę. A jak sami widzicie, niestety losowanie nam nie dopisało. O, nasi pojechali wszyscy tutaj na lewą stronę. Och. No nikt nie pojechał na tą prawą i boję się, że to będzie szybki taki rush, że nasi pojadą tędy, a wrogowie drugą stroną, bo to często tak się zdarza. Więc chyba na ten moment jedyne, co mi się wydaje słuszne, to pojechać na środek, pomóc temu Szarmuratowi. Także pojedziemy. Tak jak wam właśnie mówię, widzicie, macie już tutaj pełną prędkość za tym czołgą, fajnie skręca, to trzeba przyznać, jest bardzo skrętny, ale brakuje, żeby on trochę szybciej jechał. No wiadomo, że turbo można... O, nasz kolega jest tutaj zginął.
No ale okej. Wracając do prędkości. On ma fajną prędkość, znaczy szybko się rozpędza tej prędkości, tylko trochę brakuje jej. Żeby był troszkę szybszy. Ten czołg, byłoby dużo wtedy fajniej. A niestety pierwszy strzał widzowie nie wszedł. W drugi w tego Rinoceronte się już udał. Szkoda, że w grille nie weszło. Spróbujemy jeszcze raz z tym grillem. No ale niestety oddał nam. Także przeładujmy sobie. I chyba stąd widzowie się wycofamy, bo tutaj zaraz też ta druga flanka nam upadnie. Także wrócimy sobie chyba na bazę. No tak jak właśnie wam mówiłem. Nie, ale jak uciekniemy, to możemy jeszcze tutaj z góry dostać. Więc tak naprawdę chyba tu widzowie utknęliśmy na tym moment, no właśnie. No i piękny widzowie magazynek. Jeden z czterech. No i to raczej jest koniec naszej bitwy. Mamy tysiąc obrażeń. Ten T V P albo Rinoceronte zaraz na nas wpadnie, także... No właśnie, odbił się, drugi raz nie trafił. Ale Rinoceronte już niestety nas trafił, także <laughs> pierwsza bitwa szybko się skończyła, widzowie. A, no nie poszło po mojej myśli niestety. Szkoda, że nasi tak pojechali, że wszyscy w jedno miejsce, no ale nic, mówi się trudno. Ja też nie zagrałem wybitnie, no bo oddałem tak naprawdę jeden magazynek. Ale to najwyżej w kolejnej bitwie poprawimy, bo w tej już na pewno mi się uda. Także zapraszam was widzowie do kolejnej. No i tutaj widzowie statystyki tej jakże porywającej bitwy. Tysiąc obrażeń, no niestety. No tak jak wam <laughs> mówiłem, nie jestem dobry w medach, a tym bardziej takim jak Kobra. No ale nic, zagrajmy sobie kolejną widzowie bitwę, może będzie lepsza. No i mamy widzowie kolejną bitewkę. Jak sami widzicie, tutaj ładuję te pociski, co biją po czterysta dziewięćdziesiąt, te hesze. Mają mniej penetracji, ale też są niższe poziomy, jak sami widzicie. No miejmy nadzieję, że to się będzie opłacało, że fajnie tutaj sobie postrzelamy nimi, że uda się coś tam ładnie właśnie po te pięćset kogoś walnąć. Ta mapa już lepsza, chociaż no też nie idealna. No ale zobaczymy. Tutaj nasi niestety znowu pojechali w przeciwnym kierunku co do mnie, ale to może i lepiej. No zobaczymy. Jeszcze tutaj ładujemy, także jeszcze na przejeździe nikogo nie złapiemy. No bo ciężko kogoś złapać, jak jeszcze tyle czasu nam pozostało, żeby naładować w ogóle. No i niestety, widzowie, no nie udało się.
Teraz czas na nasze skupienie. Ładnie weszło tutaj, widzowie. Za czterysta osiemdziesiąt osiem. Właśnie o to nam chodziło. Podejdziemy tutaj na dół, widzowie. Tego S T jeden może się uda postrzelać, albo o. I tutaj ładne dwa strzały, widzowie. Oddaliśmy temu obiektowi. Także no teraz znowu czekamy, jak nam się pociski załadują. Uuu, tutaj niestety, widzowie, nie jest dobrze tak się wychylać. Nie wiem, czy po garnku uda nam się tak tą S T jeden wyciągnąć. A, tym bardziej, że nasz wiedzie ładnie nam w celownik, także super. No niestety tutaj strzelamy jakby pociskami kumul-, kumulami tymi. A, odłamkowo burzącymi H, H E. No i niestety po... No bardzo <laughs> słaby ten magazynek, dwa strzały i to po trzydzieści parę, także... No tutaj słabo. Teraz ładujemy oczywiście już normalne kumule, gdzie mamy dwieście sześćdziesiąt osiem penetracji. Także powinniśmy już tą S T jeden po garnku przebić. No i mamy, widzowie, magazynek załadowany. Ale jak widzicie, tutaj nie będzie aż tak łatwo jednak ją przebić, tą S T jeden. Ani trafić. Teraz nam weszło w okno dowódcy. No a teraz nie. O, tutaj nas niestety Even wykrył, widzowie. I Emil nas skończył. No, lepsza bitwa, dwa tysiące sto. Ale mamy dopiero sześć siedemdziesiąt naszej maestrii, <laughs> także jeszcze trochę nam brakuje. I mamy, widzowie, drugą bitewkę. No, z obrażeniami lepiej, no ale ogólnie znowu udaje mi się, że bardzo słabo to zagrałem. Także nie ma co tu rozpamięty-, rozpamiętywać. Zagrajmy sobie kolejną bitewkę. Miejmy nadzieję, że tamta pójdzie nam już lepiej. <coughs> No i mamy, widzowie, kolejną bitewkę. Tym razem już zaczniemy sobie normalnie z kumulami, żeby mieć trochę tą jednak większą pewność na przebicie wrogów. No postaram się zagrać z drugiej linii, żeby nie jechać od razu tak frontalnie. Czyli tam na miasteczko tu sobie pojedziemy, zobaczymy, co tu się wydarzy. No nie wiem, nie wiem, widzowie, tu też może być ciężko. No jeszcze nawet nie mamy naboi, żeby w tego sobie postrzelać, H W K. Już zostaliśmy niestety też wykryci, a są dwie artylerie, także niezbyt przyjemnie. No ale może tutaj wrogowie będą... O właśnie, tego się obawiałem, na szczęście strzelili w S T R V, a nie w nas. O, no zobaczymy, widzowie. Miejmy nadzieję, że tutaj bitwa nam wyjdzie troszeczkę lepiej, bo póki co jest słabo.
Tutaj mamy, widzowie, bitwę z obiektem, jak sami widzicie. Udało nam się wpakować, ale niestety też oberwaliśmy jeden strzał. Także takie jeden za jeden nam to wyszło, także dosyć słabo dla nas. Tutaj ładnie i... No i niestety, no tak, kumul w gąskę. Na szczęście po naszym zgąskowaniu wpadł. Okej, tego się właśnie... Ma za słaby zasięg widzenia, niestety. Tutaj się udało. Dostaliśmy też w działo niestety. Tej buraski nam się nie uda. A chociaż jeszcze te dwa strzały oddać. Byłoby miło. Ładnie. No niestety buraska. No to widzowie statystyki tej bitwy. Jak sami widzicie, znowu bardzo, bardzo słabo. Chociaż byliśmy niby pierwsi. To totalnie jestem z tej bitwy niezadowolony. I powiem wam szczerze, że no jednak Kobra totalnie to nie jest dla mnie czołg. No, no nie potrafię tym czołgiem grać. Tak dla porównania, a zagramy sobie teraz kilka bitewek Phase One'em i zobaczymy, czy ten czołg będzie lepszy. Żeby było sprawiedliwie, wyrzucimy tą kolkę i wrzucimy automatyczną gaśnicę. No i wrzucimy sobie też ten y, wentylacyjny, żeby było wyrównanie. Tutaj zagraliśmy, jak sami teraz widzicie, trzy bitwy Kobrą. Tylko trzy bitwy są. Mamy trzy sześćset. Zobaczymy, czy Phase One'em pójdzie nam równie źle. Czy to ja jestem aż tak słabym graczem, co <clears throat> zdaję sobie sprawę, że jestem. Ale czy to też wpływ ma na to czołg i umiejętność nim gry, bo Kobra jest ewidentnie bardzo wymagającym czołgiem, przynajmniej dla mnie. A zobaczymy, jaki będzie Phase One. No i mamy, widzowie, pierwszą bitewkę. Trafiła nam się nawet spoko mapa, bo lodowiec. Losowanie no niestety na dziesiątki plus dwie artylerie. Ale wam powiem, że dla Phase One'a, patrzcie, na podstawie mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt osiem penetracji na kumulach, na goldzie trzysta czterdzieści, także tutaj akurat z przebijalnością problemu nie ma z tym czołgiem. Co do jego mobilności, to jak sami widzicie, gramy bez turbo, a jest nawet spoko mobilność, także to też jest bardzo przyjemne w tym czołgu. H P ki, no to jest dziewiątka, dwa tysiące ze wzmocnieniem. Też wydaje się, że to nie jest jakiś super zły rezultat. Udało nam nawet nam się, nam się wykryć w widzowie wroga, tego SarElam. To nam, także fajnie. Mamy już po spocie pierwsze osiemdziesiąt siedem obrażeń, nawet do bitwy jeszcze nie dojeżdżając, także fajnie. No tutaj będzie na pewno ciężka bitewka, bo jak sami widzicie, wrogów jedzie dużo więcej niż na naszych czołgów. Także tutaj będzie ciężko. No ale zobaczymy. S T dwa niestety nasz, nasza dyszka wolała sobie pojechać na środek mapy. No ale poradzimy sobie i bez niego, widzowie. Zobaczymy, jak nam to pójdzie.
Teraz nam ładnie weszło. O garneczek. Lewandowski ma nie jakiś super wielki, ale ma tam garnek, także da się w to wcelować. No i niestety dostaliśmy od Lewandowskiego, widzowie. Szkoda, że akurat w nas celował. Znaczy też no ostatni ruszyliśmy, także no tej wyboru za dużego to nie było, żeby w nas nie celował. A teraz jeszcze na nas jedzie. Co do pancerza, no to na pewno nie odbijemy strzału Lewandowskiego na goldzie od taksa, a to nawet już nie na goldzie. No ale nie mamy szans go odbić. No i niestety widzowie, to chyba będzie nasz koniec, bo Lewandowski zdąży przeładować. A no. Tutaj też bardzo słabo zagrałem. Też bardzo słabo zagrałem. <laughs> Przejdźmy sobie widzowie do podsumowania i do kolejnej bitwy. No tutaj bitwa widzowie, jak sami no nic się nie zmieniło, na ślepo nie strzelaliśmy. Moim zdaniem była to beznadziejna bitwa, co prawda statystyki tego nie okazują, bo byliśmy niby w środku stawki. No ale dla mnie to my powinniśmy gdzieś na samym dole, bo bardzo kiepsko to zagrałem. Trochę jesteśmy do przodu, ale co jest ważniejsze? Oba te czołgi są dostępne widzowie, Cobra i Phase One za żetony. Jak sami widzicie, mam Cobrę i właśnie Phase One'a na razie tylko odebranego. I możemy sobie właśnie dzięki temu zrobić teraz takie porównanie w tym odcinku, który czołg z nich jest lepszy i dla kogo. No jak sami widzieliście, Cobra dla takiego laika jak ja jest fatalnym wyborem. Phase One po pierwszej bitwie też nie wydaje się być jakiś genialny, ale jeszcze zostały nam dwie bitwy, zobaczymy, czy Phase One pokaże się z lepszej strony. No i mamy widzowie lotnisko. Spoko mapa mi się wydaje po tych zmianach. Także pojedziemy sobie tam na głazy, zobaczymy jak tam się będzie bić, tam też wrogowie przyjadą. Jesteśmy na topce, jedna artyleria. Także to jest duży pozytyw. To będzie na pewno dzięki temu lepiej obrazować, czy ten czołg jest dobry, czy nie, bo na takiej topce powinniśmy zrobić niezły wynik. Ale tutaj się tak nie śpieszmy, bo trzeba jeszcze dobrze zagrać. Zobaczymy, czy nam dobrze pójdzie. <coughs> Gramy widzowie na serwerze E U jeden i tu patrzcie, my mamy jeden czołg ciężki na dziewiątce, oni dwa, także no tak średnio bym powiedział, tak średnio. Ale no, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to tylko na początku tak słabo się wydaje, ale że damy radę coś z tym zrobić, z tymi ich dwoma ciężkimi. Pierwszy strzał, niestety on nam też oddał. <clears throat> Ale dostał też jeszcze. Spróbujemy tutaj na side scrapa. Także to my tu musimy zagrać dobrą bitewkę. Teraz ładnie weszło. Przełączę się widzowie na kumulę. Dajcie mi szansę, żeby mieć łatwiej troszeczkę go przebijać. Tego obiekcika. Tutaj się udało, niestety mamy plecy. Epr tutaj widzowie przyjechał. No na to już niestety nic nie poradzę. Nasi tutaj nas nie wspierają. Bo z tym obiektem raczej już bym wygrał. A tak to...
Niestety, udało nam się go strzelić z tego obiekta dwa pięć siedem, ale sami też oberwaliśmy. Ja się widzowie chyba wycofam stąd. Przełączymy się już na normalne pociski raczej. Aż tak to nie będziemy szaleć. Czy tutaj da się wjechać? Da się, na szczęście widzowie. A niestety ten konwoj to odbił. Tutaj znowu nam się ładnie tego dwa pięć siedem udało odbić. Nie wiem czemu on tak jedzie na pałę. A, bo nam plecy widzowie zrobili. To bardzo niedobrze. No, to niestety. To się szykuje kolejna porażka. Na szczęście znowu za zero. Ten obiekcik nas strzelił, także jeszcze jego powinniśmy wykończyć. Tylko teraz musimy uważać na plecy, żeby ten konwoj do nas nie strzelił. Z jeden, dwa strzały. Co prawda no nie w tego konwoja, bo on ma siedemdziesiąt H P. No ale też na niego pojedziemy. Nie ma co. Tamtego, o, W T A widzowie jest na przestrzale. Postaramy się tutaj. No, spodziewałem się tego. Nie wychylimy teraz, bo dostaniemy od tego W T A, bo on nas celuje. A oni niestety jeszcze wywołują tutaj na nas presję i kapują bazę. No, udało się widzowie, tylko teraz może wychylić. O, dobra. Pięknie, nasz W T A nam pomógł. No właśnie, o tym mówiłem, on tu cały czas patrzy. Ale strzelił teraz. To my spróbujemy tego Conwaya wykończyć. A, klikłem widzowie, niestety nie zdążyłem. No ale mamy niezły wynik, jak sami widzicie. trzy, prawie i pół tysiąca, siedemset po spocie, dwa tysiące odbitego. No to był mój błąd. Może nie błąd nawet, tylko że wolny refleks niestety, także, no ale mamy zwycięstwo, Kobra to i porobiła. Także widzimy się widzowie na podsumowaniu tej bitewki. No i mamy widzowie podsumowanie. trzy tysiące czterysta, no to jak było wszystko. Tutaj byliśmy pierwsi, jak sami widzicie. Także po tych dwóch bitwach, no już dla mnie osobiście czołg jest na pewno lepszy, ale zagramy sobie, żeby było z czystym sumieniem, można zakończyć odcinek jeszcze jedną bitewkę. No i mamy widzowie, teraz mamy całkiem niezły test bodyszki, niestety dwie artylerie. No niestety widzowie, type już tutaj jest. Niestety za zero weszło.
Teraz ładnie nam weszło za czterysta. Także no nie wygląda to zbyt kolorowo, widzowie. <laughs> No tak, no i właśnie o tym mówiłem. Artyleria tu było bicie. Okej, obiekt się odbił. Dwa razy się odbił, widzowie, my w niego trafiliśmy. Ale nam plecy robi Skoda. Ładnie udało nam się tą Jaćkę przebić, niestety Jaćka też naszego tu sojusznika przebiła. No tak. No i dostaliśmy, widzowie, dwie bomby. No nam się skończyło H P. No i tyle by było z tego. Udało nam się go trafić, ale artylerii też się udało nas trafić. Ale chociaż padł. No i zakładamy, że zaraz nas Jaćka wykończy. No raczej szansy na odbicie jeszcze jak na Goldzie gra nie było. No i mamy, widzowie, statystyki. Byliśmy pierwsi. Fajnie. No ale to powiem przez to, że byliśmy dziewiątką i walczyliśmy z dychami. Co do porównania tych dwóch czołgów. To jak sami widzicie, Jeleń z Phase One'em od razu nam wzrosło mocno do góry. Także co można o nich powiedzieć? Phase One na pewno jest dużo prostszym czołgiem. Jest to taki typowy, jak dla mnie, wieżowiec, no bo patrzcie, prawie trzysta pancerza na wieży. Opuszczanie też dziesięć stopni jak Kobra. No ale wieżyczka dużo odbija, ma jeden słaby punkt oczywiście no tutaj. Ten garnek, ale to nie jest tak, że da się to łatwo przejść, bo jeżeli się trochę ruszacie czy coś, sami widzieliście, nawet ja coś tam odbijałem. Nie mówię, że dużo, ale coś tam odbijałem. Przyjemne bardzo działo. Widzieliście, że często nawet do końca nie skupiając strzelałem i wchodziło bardzo ładnie. Kobra na pewno większy fan. Nią jak ładny magazynek zrobicie tymi heszami po pięćset, no to praktycznie robicie dwa koła obrażeń w bardzo krótkim czasie. Ale no jest bardziej moim zdaniem trudna i wymagająca, no nie jest to dla takiego laika jak ja jeszcze. Wziąłem ją impulsywnie za wcześniejszy sezon, jak miałem żetony. Nie było to potrzebne, no ale ją wziąłem. Także no już tego nie cofnę, nie jak. Ale ja zdecydowanie Phase One, ogólnie czołgi ciężkie, na pewno lepsze. Także wniosek jest taki, że jeżeli dopiero zaczynacie grę i macie mniej żetonów, bo Phase One jest za dwanaście, jeżeli dobrze pamiętam, to bierzcie go. A jeżeli lubicie fun, macie jakieś tam już większe doświadczenie niż ja obyte z tą grą, bierzcie Kobrę, bo na pewno będzie dla was fajniejszym czołgiem, no bo Phase One nie różni się od wielu typowych takich czołgów ciężkich, także to nie jest nie wiadomo jak yy, innowacyjna maszynka, a Kobra dzięki temu jak ona fajnie potrafi bić z tymi heszami, to jest fajnym czołgiem, takim naprawdę for fun, ale no bardzo, bardzo czasami jest wymagająca, no i trzeba wiedzieć, kiedy się wychylić, na jakiego wroga, jak się ustawić, a Phase One po-, bardzo dużo potrafi wybaczyć, także ja tak to widzę, widzowie.
Także w tym odcinku to by było na tyle. Nasze statystyki no nie uległy zmianie, żadnego rekordu nam się nie udało zrobić. No ale też raczej było to pewne grając no jednak kobrą, którą nie potrafię, no i Phase One'em, który no jest dobry, ale no ciężko raczej będzie mi nim, oczywiście nim, mi zrobić więcej obrażeń, czy tam zablokować. No i to było na tyle, widzowie. Dzięki. Zostawcie lajka, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się.